Szybciej, Sosna! Adi!
Dobrze.
Szybciej reagujemy! Przejdzie, przejdzie, przejdzie. Zostaw, zostaw, piła jest tutaj Szymona, zostaw. Zobacz, gdzie tam idziecie, Maksiu? Tu, gdzie tam idziesz, Maksiu? Niżej, niżej. Popatrz, popatrz. Tak, popatrz. Mocniej, strona. Antek, w środku. Z jednej strony, tutaj. Niżej! Adrian! Adrian!
Za długo. Kacper, za długo to prowadzi.
Bliżej siebie!
No już powinien przedłużyć szybko.
Szymon, za wąsko, Szymon!
Ładnie. Bardzo ładnie.
Zobacz, zobacz! Wokół!
I Aleks już wchodzi. Aleks, nie pal!
Wychodzimy z pola, Szymon!
Mógł uderzyć, kurczę.
Adrian!
Piotrek jest Piotrek szeroko już, na co stoisz i czeka?
Trzymaj piłeczkę spokojnie.
Wprowadzaj.
Brawo, Szymon, już się ustawiamy się. Ustawiamy się dobrze do Piotra.
Kuba! Tamta strona gra, do Seby.
Zobaczcie, Sosna i Antek.
Kuba!
Gdzie masz przeciwnika?
Do Seby.
Teraz ustawiamy się od bramki. Maksiu wyżej. Oli, gdzie ty uciekasz? Wejdź w pole karne. Tak samo Snop. O, popatrz teraz.
Już Piotrek, szybciej dojść.
Brakuje.
Eryk za sobą!
Tak, brawo.
Zobacz.
Antek, pod grę.
Który to jest Maradona?
Antek, szeroko.
Maradona to ten. Yy, ten, z, ten Adam, no.
Adam? Aha.
Brawo. Ładnie.
Ojej, co to było? Miękko do Aleksa.
Wyjść mu trzeba, ma. Brawo, Dąbek.
Piotrek, szybciej! Czas, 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 masz.
Antek, w środku operujesz.
Plecy, Piotrek! Wyjdź mu po linii, Aleks.
Komu?
Dawaj, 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 śmiało, Szymon, podłącz się.
Stoimy. Ale zobacz, zobacz jak daleko jest.
Zostaj, Antek.
Dobrze, Krzysiu.
Dasz radę, Szymon.
A pomóżcie mu presji, a nie stoicie, zobacz.
Szybciej. Zamykaj, zamykaj z tyłu.
Piękne, to było ładne.
Gramy! Sosna, zobacz, gdzie jest przeciwnik.
Piotrek, przesuwaj, a nie oglądasz.
Nie przepuszczamy tak piłek.
Druga już tu jest pusta, kurczę.
Zobacz, Szymon, zostajesz najniżej, Szymon! Teraz już za późno, zobacz. Zobaczcie!
Ach, nie zdążył.
Oli!
Ale z pomysłem było.
Oli się stopi! Kierujecie kolegami Co rozmawiasz?
Ładnie w pierwszej piłce. Z pomysłem, no.
To został przeciwnik. Ojciec i Oli w pole karne. Śmiało. Antek, szukasz miejsca.
I tam na boisku się
Tutaj, chodź, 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 chodź. Śmiało graj. Antek, pod grę teraz.
Aleks!
Brawo. Trzymaj, wytrzymaj. Nie po nazwisku mu Oli. Tak, wychodzimy teraz. To jest połówka ma.
Środek, środek, środek.
Zobaczcie, gdzie jest środek środkowy.
Środek tam.
Wyjść trzeba.
Ale krzyknijcie sobie. Przez tył, przez tył. Ale Piotrek, z kim grasz?
Myśleć, sałata, myślimy troszkę. Niżej jak.
Brawo, pokaż mu się do gry. Aleks!
Zostaw, zobacz, gdzie jest przeciwnik.
Tu co ci czasy
Ach, źle przepuścił to.
Śmiało, Zaku, tak, znajdź miejsce. Brawo, gramy! Niżej, niżej! Niżej! Głośno stopi do nich. Antek, niżej, Sosna, zobacz, gdzie jest. Brawo, brawo, Max!
Kuba, bieg, nie wal na siłę!
Szymon! Szymon, tutaj do mnie. O, starczy, starczy. Śmiało, śmiało, Dąbek jest, jest. Tak, spokojnie. Ciasno stopi tam jest. Szerzej.
Mam w kieszeni, nie muszę iść.
Nie ma. A to co tak się skradasz z tyłu? Ciekawe trwa.
Siedziałam w samochodzie, się bałam wyłączyć silnik.
A no coś właśnie mówił, że ci nie, nie ten nie chciał załapać.
Pali.
Bardzo źle, wiesz, ja nie jeździłam cały tydzień.
No i dlatego nie chciał załapać.
I dlatego, wiesz, ale przyjechałam ten, ale mówię, boję się, ale myślę sobie, dzwonię. Może jest Andrzejek?
Spokojnie, bo nas nie interesuje.
Nie, jak już odpalił, jak już odpalił, to będzie odpalał teraz.
Jak nie, to będę szukać dalej.
Jak on mówi, że stał tydzień czasu przy tej pogodzie wilgotnej i chłodnej.
Ale wiesz, no. Ale mam kable w razie czego.
Odpalimy.
Weźmiemy kable, pojedziemy do domu.
No bo nie wiem, wiesz, czy on pali, to co będę Marcina podciągać do
Nie no, bez sensu. Spoko, jest tyle samochodów, że nie ma opcji, żeby...
A tam stanęłam. No właśnie, żeby ktoś... No wolę by stał i prądu nie miał.
Dokładnie. Dwa wiaderka prądu się weźmie i jadie.
Tak.
No jest, co to było?
Ojej. Grać lekko na Kubę, po co?
No.
Nie wiadomo, czy on chciał strzelić, czy on...
Właśnie ja też nie wiedziałem, czy to było podanie, czy strzał.
Oskar!
Strzał.
To trzeba podać Kubie, a nie strzelać z zerowego kąta.
Setka. Setka.
Setka, no. Przecież to jakbym na, zagrał na Kubę, to by było tylko przyłożenie nogi.
Rzeczywiście, no on, on jest na, na, na czystej pozycji.
Coś ty, Marta, zrobiła z tą pogodą.
Wcale mi nie było źle w tym samochodzie, powiem ci.
Ja zaraz się wybiorę właśnie. Nagrzeję sobie jak w domciu.
Wcale mi nie było źle w tym samochodzie.
O Jezu, Oskar,
Oski, no
Drugi raz.
drugi raz.
znowu masz kolegów!
Będzie godzina?
Słucham?
Nie patrzę.
Godzina?
Co godzina?
Czy dwa razy po czterdzieści?
Dwa razy po czterdzieści. Jak nie trzy.
To już na pewno. Tylko zobaczyć, czy odpala.
Tutaj podjedź.
Tak, a jak mam podjechać, jak nie wiem, czy odpala?
Za sobą, Erik, za sobą masz.
Druga porządna akcja.
Cały czas go masz za sobą.
Dobrze, coś wrócił.
Kurde, a jeszcze w sierpniu taka fajna pogoda.
Gwizdek, gwizdek. Palony, panie trenerze. Nie ma też, też nie ma.
Tak, no.
A to jest... Tamten powinien gwizdać, bo jego strona.
Zwycięstwo zobaczyć.
Ale nie, że krzyczy, że to
A.
A.
Chłopaki grają. Bo, ma, bo się umówili, że po jednej, jednej...
A.
No tak.
Może nie grają na spalone.
Ale to sędzia jedzie.
Nie, podobnie sędzia jedzie, tak.
Za sobą Piotr wchodzi, za tobą wchodzi. Aleks, ale czemu się przyglądasz, a go nie atakujesz? Idziesz i ogarnij dwa na jeden, bo czekałeś. Chodzi ci tak.
O ja. Brawo!
A to my mamy tre... lepszego bramkarza.
Słucham? Tristan. Tristan broni.
Tristan jest bramkarzem?
No, Tristan broni dzisiaj.
Teraz dopiero możesz podejść.
Patrzyłam, że to ojej. No rzeczywiście.
No Tristanowi podobnież nieźle idzie na bramce. No wiesz, w porównaniu z Kamilem to każdemu będzie dobrze szło, prawda?
Szkoda, że na ostatnim meczu nie stał.
No. To była szkoda dla Kamila, naprawdę.
No.
Go wystawić.
Niżej, Sosna albo Adrian!
No kurda, tyle mnie jakbym chlał przez tydzień co najmniej. <laughs> Zimno jak.
No zimno.
Piotrka masz! Masz,
Dobrze.
A jest tam...
Dobrze, że dzisiaj obiad jest
Graj mu, graj mu!
Aha, strasznie jest
Czemu lewa noga, Piotr?
No, nie ma gromady.
Gaz, gaz, taku!
No ale jak podjadą, to pewnie zdążycie, to podjadą tam.
Grasz?
Tak, leci.
Piotrek, lewa noga.
Szymon, out jest. Oli. Jest out. Jesteś w tej strefie. Żółty się przesuwa. Antek, uciekaj, nie wolno za blisko siebie być. Wy macie piłkę.
Adam o jeden.
No młody chłopak to wczoraj piątek miał, no to co się dziwię, że się spóźnił.
No,
No sorry,
wczoraj albo protestował, albo
tak. Ale to jedno nie wynikało z wiesz, wykluczało drugiego.
Jedno nie Bo wczoraj, tak, wczoraj oglądałem zdjęcia, akurat z Łodzi pokazywali z tego przemarszu.
Piąteczka w kieszeni.
No idą na początku, tam skandują, tam mają te, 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 no nie? Ale grzecznie jest. I nagle tak ze środka, z tłumu wychodzi jeden taki nawalony naprzód i coś tam, ła, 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 no to ten z organizatorów go, wiesz, do tyłu. A ten z powrotem, to maseczkę zdjął, no to ten mu każe założyć. W końcu gdzieś tam tłum go wciągnął, w środek już mu nie pozwolili.
Wyhaczyli goście te plecaki.
No i dobrze, no bo po co?
Tajne policjanty.
No. A po co miał rozrabiać?
No ja wczoraj miałam iść, ale nie.
Wczoraj nie byłem, w środę.
Byłam w środę.
O, to było.
Żoliborz sparaliżowany.
A to ja wiem.
Przecież jeszcze my kawałek niedaleko co szanownego pana prezesa teraz.
Rok. No.
O jest. No, Kasper idzie na trening, Kasper patrzy się na trening. Ale jak?
Jak?
Jak nie ma rowerami.
A żeście sobie sąsiedztwo dobrali.
Nie było szans, co ty? Wiesz, wróci to potem może i byśmy wrócili, ale jak wyjechać?
Dokładnie.
Tam wiesz.
Kuba, gdzie?
My teraz niedaleko inwalidów mieszkamy.
Ojej, jak słabo. Jezu, Oskar znowu, no!
A my teraz mieszkamy w placu inwalidów. No to zaraz Mickiewicza Robinsona, no w ogóle nie było
No.
Ale może kto mówi, że idziemy.
A wczoraj miałem pójść, ale wiesz co, zaczęło mi przeszkadzać.
Nie, za dużo tam.
A nie, mi zaczęła jedna rzecz przeszkadzać.
Kacper, ale jak Sebo? To znowu się krzyżujecie. To jest twoja strona.
Za dużo tego L G B T. Ja nie popieram L G B T i od cholery było.
Tak, ale ja byłam w środę. Byłam z Marcinem.
No i super.
Jedno, drugie, ale wiesz, nie wchodziliśmy w ogóle w tej tłumu.
My z Aśką też tak szliśmy.
Mówię, słuchaj, idziemy sobie bokiem, ja nie. Dobrze. A tam na pewno coś.
Na pewno to to nie ma dwóch zdań.
To jest tak, wiesz, na tego, nie? Najpierw przez tego Parkinsona, potem przez to skrzyżowanie tam trochę postaliśmy i zablokowaliśmy, później dalej, tam pod, pod szanownego pana prezesa i z powrotem i z powrotem.
Kacper na połowie. To szóstkę co?
No i sobie stoję z nim.
Kacper teraz tu, Kacper, tu teraz.
A jeszcze dwie koleżanki.
Tam sześć przesuń Adama.
Ja mówię, wiecie co, no przecież ja nie po to tu jestem. I siedzi taki, stoi z wieszakiem na w ręku. I takiego to nie chciałam znać. Chłop w tej tęczy okutany, rozumiesz? Ja sobie myślę, chłopie, no to chyba nie ta demonstracja.
Mhm. No mi się, wiesz, nie spodobało, bo byliśmy o trzynastej zaczynaliśmy na tym tym, na yy, pod tym, pod tym Lourdes, coś tam, coś tam, pod tym tym.
No nie ten, nie ten strajk. No mówię przecież... Tak, głosem.
Pod tym, tam gdzie ta Godek siedzi, no to tam zaczynało się o trzynastej.
No.
Poszliśmy tam, wszystko było fajnie, przyjechały, przyjechały fajne motory. To oczywiście opisane fajnie, no nie, tam fajne teksty na tych banerach też były, <laughs> bardzo często teksty były, teksty były cudowne.
Nie no, teksty były, ja, ja je kocham. E, Jarek, nie zamówimy ci już nic z Avonu.
Tak, Jarek, <laughs> Jarek, ukradłeś księżyc, masz gdzie spierdalać.
Nie, bo... Tak. Zostaw kota i...
<laughs> Ta rezultat, to tylko kot może zostać.
Tak, najbardziej to mi się z Avonu podobało. Nie zamówimy ci już nic z Avonu.
No, ale to wiesz.
Konsultantki.
Mm.
Nie, ale później było za dużo te tęczowe, ale nie...
Teksty były fajne, ale później jak ten ta w środę akurat, on się pokazał, ja go zobaczyłem pierwszy w momencie pod T V P. Chodził taki w przebraniu tego jednorożca czy coś takiego. Potem sobie to zdjął, to, to ubranie, to, te przebranie brudne. On jakiś taki, nie wiem, naćpany czy co, po prostu no podłogi by się nie chciała w domu wytrzeć, bo to pobrudziłaby się, no.
No i właśnie mi to, to nie to, to nie to, to nie o to chodziło, nie?
I to mi zaczęło przeszkadzać. No.
On stał, mówię, z tym wieszakiem stał na środku, bo popatrzył i
Kacper już tu, Kacper! Tu, już musi tam być.
tak, ten taki kawałek.
Dokładnie. Dokładnie. <laughs> Jej nie ma i tak.
Mówię, nie to!
Piotrek, chodź, blokujesz
To jest, to
A
piłę, a on cię
jest
Marcin mówi, a
wybija.
biedny...
skąd ty wiesz, Marcin? Ja mówię,
Dobrze, Alek. Ładnie, ładnie. To jest biedny wytwór, bo on ani jaj, ani maciek.
tak.
<laughs> O.
No. Nie to.
No ale dobrze, dociskam. Także mówię, no mi się tutaj przestało podobać to mieszanie L G B T do tego. Inna sprawa, że tych narodowców wszystkich to ja bym zdelegalizował i powsadzał do więzienia.
Do środka, Aleks przesuń na razie.
Poza tym wczoraj mój syn, Kacper, co masz przez te zdania, wiesz, daj mi ten komputer. Nie, mamo, wszystko zrobione. Daj mi tego laptopa. No, no, kurwa, to a wiesz, po czym to zrobię? Ty.
Co, na telefonie pewnie siedział wtedy.
Poszłam, nie, słuchaj, poszłam do przedszkola, że my byliśmy tydzień zamknięci, no bo byliśmy na zawieszeniu, nie? Był u nas COVID.
No coś tam mówiła, że mieliście przypadek i no.
I czekałam na kwarantannę, ale nikt do niej nie zadzwonił, więc wiesz.
Bo oni już nie mają ludzi, żeby dzwonili.
No to na razie, nie?
<laughs> No.
No ja kasuję Piotra na wszelki wypadek, żeby coś. No i słuchaj, ten prawie tydzień tej w telewizji nie wymazałam. Mówię, dawaj, słuchaj, zobacz, wchodzę, nie wiem, czy będziesz widział. Wchodzę rano, a on na piżamie, bo ma notatki z matematyki.
<laughs> Dlaczego?
Ty! Patrzę, mówię, synu, mogę ci dać zrobić zdjęcie tej koszulki?
Co, dlaczego?
Słuchaj, tak się śmiałam, że nie miałam siły na niego nawet krzyczeć.
A dlaczego? No, no,
No ale przecież od łóżka do biurka to wiesz, jaki kawał drogi podnieść się po zeszyt?
a, no to nie, no to jest wyczyn.
No, no. I ja mówię, wzięłam tą koszulkę, słuchaj, do, do szafeczki i za piętnaście lat mi pokażę jemu dzieciom.
Ale że mu było wygodnie na tym pić.
Człowiek! Ale on mówi tak, mamo, ale nie jest źle, bo pani dała mi plus, bo dobrze rozwiązałem to zadanie. Ja mówię, no to pokaż jej notatki. I słuchaj, daj tą. Nie, i nie. Dobra, wchodzę na tą, patrzę, matematyka. Mat, oni mają taką platformę Matlandię i tam pani jest, taka fajna jest platforma, rzeczywiście, logujesz się, mają hasło, dostajesz i różnego zadania, różne zadania robisz, ale na komputerze, więc one są fajne, a to grzybka musisz z grzybkiem, a wiesz, no na poziomie siódmej klasy, nie?
Mhm.
Ty, ja patrzę, a całe dwa działy mają być zrobione do wczoraj do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Ja wchodzę niezrobione nic. Ty wiesz, że o trzynastej rano to zrobiliśmy?
No i dobrze.
Słuchaj, oczy to już nas tak bolały, Kacper to już, to już błagał. I mówi, po co ja to zrobiłem, po co ja to zrobiłem?
Żeby skończyć, no?
A jeszcze kupił sobie, zebrał na urodziny pieniądze, kupił sobie FIFA dwadzieścia jeden.
Mhm.
I to tam leżało.
<laughs> Czekało.
I ja mówię, to póki nie skończymy. No i nie skończył wczoraj, poszedł spać, ale padnięty, słuchaj. Ty już na, kulka, na kalkulatorze, bo nie mogliśmy komputera chodziłem.
Poczekaj, poczekaj. O.
No już kuźwa, jak nie przypilnujesz, to nie ma szansy.
Róg.
Jak nie przypilnujesz, Piotrek, to...
A nie? Nie, trzeba ich pilnować, wiesz co, tak.
No mówię ci, no już myślałam, że trochę mądrzejsi.
Starszego, no fakt, że starszy jest w liceum, fakt, że starszy jest w liceum, ale on zawsze był obowiązkowy. Tam nawet nie muszę zaglądać. Po prostu nie muszę zaglądać.
Bo wiesz, że nie mów.
On więcej siedzi niż trzeba. Poza tym tam nauczyciele są no, tacy po prostu. No. Kurwa, ale jest lepiej niż w zeszłym roku,
Kacper tu, a Seba jest obok.
No to u nas też lepiej.
niż od wiosny, jest lepiej, bo już są jakieś lekcje.
Ale...
W zeszłym roku przecież od tam marca do czerwca chyba mieli jedną historię tylko. Tak to nie mieli.
No teraz coś tam zaczęli robić w ogóle.
Zostaw, zostaw to, Paweł.
Ale to i tak jest, to i tak jest.
Mamy, on ma online i wszystko jest... Ale muszę pilnować, no człowieku, no muszę pilnować.
Ale to jest daleko też z nauczycielami u Alek.
A u mnie jest bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. I Kacprowi też, po pół godziny. Te lekcje
Nie, tu mają po
Kuba,
tak fajnie
czterdzieści.
gdzie?
prowadzą. Pani od matematyki normalnie jakby miała tablicę.
On nie jest groźny.
Wiesz, jakby, jakby ja miałam wrażenie, jakby w klasie była, rozumiesz?
Nie, to tutaj nauczyciele, są nauczyciele tak jak jest babka od angielskiego, babka od matmy, które tam, ale pani od historii, no to w ogóle nie łapie. No i cały czas tylko, że wkurza się, że oni czegoś nie odesłali, jak ona nie, nie zaznaczyła nic, no to wiesz.
No, no widzisz, zawsze się trafi jakaś czarnowca Niestety.
No. No a teraz ma być drugiego, nie, trzeciego chyba mamy w końcu zebranie online, ale pani wychowawczyni zaznaczyła, że są problemy wychowawcze.
No my też online też.
Ja nie wiem, o co chodzi, no bo przez internet.
Może wiesz, co robią? Spiskują, głupie gadki mają na tych online, śmieją się z nauczycieli, coś dogadują też, pewnie to.
Przypuszczam, że są tak, przypuszczam, że tak, ale ktoś, ale ktoś mówił, że admin, admin tego zaznaczył jakąś opcję wyciszania i bardzo często dzieciaki same wyciszają nauczycieli.
No. Ci mówią, nie wyciszaj, a ten kliknie i skąd wiesz,
No ale to jest,
Nie, Eryk,
kiedy kliknie.
no, ale
zobaczcie, znów.
No.
to jest błąd tego, co to, o, o, no właśnie wiesz, co pilnuje tego, no.
Mhm.
A to zdaje się nauczyciel ustawia, te ustawienia robi.
Czaty mają różne, czasami na tych czatach też, wiesz, kurka, spier i tak dalej.
A to ta. Uderzaj!
Oj, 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 oj. No, słuchaj, głupie gadki mają. Śmieją, śmieją, mówi, coś tam polski nie znają. To ja się tam ten polski wszystko mówię. No, to pani mówiła o radości życia, coś tam, coś tam, coś tam.
Kuba, przez tył!
Kacper wycisz, no, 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 co mam powiedzieć, że to jest radość życia? <laughs> Coś tam, wiesz, włączył tam, coś tam. A jeden mówi tak, proszę pani, przepraszam, nie chciałbym być niegrzeczny, ale według kalendarza to już pani skończyła lekcję. <laughs> Człowieku, ją zamurowało kobietę i tak. E, Jasiu, czy Janku, strasznie jesteś pretensjonalny. I jeszcze tam minutę i skończyła, nie? Ty dobry. A ja później i właśnie Kacper się śmiał, mówi, widzisz, Kacper, takie zachowanie jest beznadziejne, bo nic temu chłopakowi to nie wniosło, a mało tego, już w jej oczach się naraził, a jeszcze macie całą klasę siódmą i ósmą.
Jego aparat. Nic nie uzyska. A się naraził. A się naraził, dokładnie.
I mówię, takimi głupotami właśnie sobie ten. On mówi, ty po co mamo to powiedział? Ja mówię, widzisz, no właśnie.
Eryk, znowu zobacz za sobą.
No, narażają, dokładnie.
Nie, ale nie chciałbym być. A i ona mówi coś tam, a któryś, ale któryś mówi tak, ale on powiedział, że nie chce być niegrzeczny, proszę pani.
Nie chciałbym być niegrzeczny.
Ja mówię, no jeszcze się następny.
No tak, jeszcze podyskutujcie dłużej.
No, to liczy.
Antek, żyjemy? Sałata, miejsca potrzeba.
Eryk, przesuń środek, to jest Piotrka.
Tam ty masz tak? No, to z płosem, a płosem to masz? Później?
No.
To my cały czas gadamy, to już będziemy...
Nie słychać, ale nic takiego nie gadamy złego.
Rzucaj, już rzucaj!
Nic takiego nie gadałem.
No właśnie.
A ten stanął tu tak nie, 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 nie można nagrać.
No właśnie. Ja też nie.
Weź wyjdź za ten.
Ta, ty jesteś, powiem ci, z, dzien- z tych sekcji dziennikarz i prasa.
Za ogrodzenie. Pre... Jesteś pres i tyle. No.
Nie, no bo nie ma co tam narażać. On też nie powinien tam wchodzić.
Zobaczcie, biegamy, za dużo jest!
Na siedem. Aj, aj, aj. Nie ta bramka, zupełnie nie ta bramka.
O, ktoś tam leży.
Od was leży.
Ja już się podniósł. Nie wiem, który to jest chłopak.
Mikołaj.
Dębski?
Kuba! Gdzie jest?
Może później zagram najwyżej dłużej, dłużej drugą połowę.
Seba, do środka, do środka, dziura między wami.
Zmiana.
Oni też dwa siedem?
Tak, to nie Ed?
Nie wiem.
Kuba.
Nie, to nie jest Kuba działo, chyba że ten drugi tam.
Wilczyński chyba.
Wilczyński.
Tak?
No pewnie, że tak.
Kostek szybko się przebieraj.
Rok, rok to jest kolosalna różnica w tym w tej chwili.